Co dalej z nadwyżkami zboża w Polsce? Ogromne zyski rolnego potentata z Ukrainy dzięki otwarciu polskich granic. Politycy o Zielonym Ładzie w Sejmie. Rząd postanowił wprowadzić dopłaty do sprzedaży zbóż dla rolników, którzy obwiniają szerokie otwarcie granic i zwiększony import płodów rolnych z Ukrainy za ich trudną obecną sytuację. Wartość pomocy szacowana jest na około 2 miliardy, co ma pozwolić na wycofanie z rynku około 5 milionów ton nadwyżki ziarna. Niemniej jednak eksperci wskazują, że ta decyzja nie rozwiąże problemów, które mogą ponownie wystąpić w nadchodzącym sezonie. Nadmiar produkcji krajowej, którego zapotrzebowanie na paszę nie rekompensuje, wynikający głównie z niskiego pogłowia trzody chlewnej, jest główną przyczyną nadwyżek i niskich cen. Import zboża z Ukrainy po wybuchu wojny również przyczynił się do sytuacji, jednak jego wpływ nie jest tak istotny, jak ogólnie sądzono. Mówiąc w prostych słowach, mamy za dużo zbóż, ponieważ nasza obecna samowystarczalność, czyli stosunek zbiorów do krajowego zużycia, wynosi od 130 do 140%. Oznacza to, że produkcja przewyższa nasze krajowe potrzeby o około 40% i tę nadwyżkę musimy jakoś przetrzymać. W krótkiej perspektywie jedyną rozsądną opcją wydaje się eksport, ponieważ nie możemy gwałtownie zwiększyć krajowego popytu z roku na rok, wyjaśnia dr inżynier Wiesław Łopaciuk z Instytutu Ekonomiki Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej. Minister rolnictwa Czesław Siekierski zauważył, że obecna trudna sytuacja na rynku zbóż częściowo wynika z niedostatecznego pogłowia trzody chlewnej. Zaznaczył, że konsumpcja paszowa jest kluczowym czynnikiem kształtującym krajowy popyt. W związku z tym resort planuje promować produkcję zwierzęcą w nadchodzącym czasie, aby przywrócić równowagę na rynku. W ostatnich latach zużycie pasz wykazywało tendencję spadkową lub stabilizację. Ten trend jest efektem zmniejszenia się pogłowia trzody chlewnej z kilkunastu milionów sztuk kilkanaście lat temu do obecnie poniżej 10 milionów sztuk. To spowodowało zmniejszenie zapotrzebowania na paszę w sektorze trzody chlewnej, co nie zostało zrównoważone przez wzrost zapotrzebowania na paszę w sektorze drobiu czy w sektorze mleczarskim do produkcji mleka, wyjaśnia ekspert Instytutu Ekonomiki Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej. Dodatkowo na obecną sytuację rynkową wpłynął wybuch wojny na Ukrainie. Rolnicy twierdzą, że to właśnie skutki wojny, zwłaszcza szerokie otwarcie granic Unii Europejskiej, w tym Polski na import zboża i płodów rolnych z Ukrainy, przyczyniły się do destabilizacji polskiego rynku i spadku cen. Dane przedstawione przez eksperta Instytutu Ekonomiki Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej pokazują, że w okresie od marca 2022 roku do marca 2023 roku na krajowy rynek trafiło 3,3 miliona ton zbóż z Ukrainy, w tym 2,4 miliona ton kukurydzy i 851 tysięcy ton pszenicy. Około 50% tego typu zbóż trafiło na eksport.
Import z Ukrainy stanowi tylko jeden z czynników, który przyczynił się do wzrostu nadwyżek w polskim sektorze zbożowym. Przede wszystkim przez kilka lat mieliśmy duże zbiory zbóż oscylujące w granicach 34-36 milionów ton, co po uwzględnieniu zapasów początkowych i importu przekładało się na znaczną podaż krajową przy stabilnym popycie w kraju, wyjaśnia Wiesław Łopaciuk. Wojna na Ukrainie, jeśli chodzi o rynek zbóż w Polsce, objawiała się głównie poprzez wzrost importu ukraińskiego ziarna do Polski, dotyczący głównie kukurydzy i w mniejszym stopniu pszenicy. Warto jednak zauważyć, że ten wzrost importu nie był drastyczny. Według eksperta wpływ importu z Ukrainy na skalę kraju był mniejszy niż się powszechnie uważa, ale wyraźne różnice były zauważalne między różnymi regionami. Najbardziej odczuwalne skutki były widoczne w województwach bezpośrednio sąsiadujących z Ukrainą lub na szlakach handlowych, gdzie odbywał się tranzyt zbóż. Ekspert zauważa, że obecnie sytuacja z ukraińskim eksportem wydaje się być stabilna, ale nadal stanowi wyzwanie dla polskich rolników w długoterminowej perspektywie, zwłaszcza w kontekście potencjalnego przyszłego członkostwa Ukrainy w Unii. Aby zmniejszyć nadmiar zboża na rynku i umożliwić jego eksport przed nadchodzącymi żniwami, rząd podjął decyzję o wprowadzeniu dopłat. W kwietniu Rada Ministrów przyjęła rozporządzenie, na mocy którego taka pomoc będzie udzielana. Zgodnie z tym przepisem rolnicy, którzy sprzedali zboże, takie jak pszenica, żyto, pszenżyto, mieszanki zbożowe czy jęczmień, od 1 stycznia do 10 marca tego roku otrzymają dopłatę w wysokości 200 zł za tonę, co oznacza, że pomoc będzie działać wstecznie na każdy hektar uprawy zbóż. Natomiast dla rolników, którzy sprzedali zboże od 11 marca do końca maja tego roku, przewidziano dopłatę w wysokości 300 zł za tonę. W rozporządzeniu określono także stawki pomocy w zakresie od 740 do 1620 zł w przypadku sprzedaży zbóż na jednostkę powierzchni uprawy wynoszącą 1 hektar. Środki te będą wypłacane przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, która dysponuje dokumentacją i informacjami na temat stanu zasiewów, a wnioski o dopłaty będą przyjmowane do 5 czerwca tego roku. Rząd podkreślił, że pomoc dla rolników wynikająca z rozporządzenia ma charakter przejściowy i doraźny, służący redukcji nadwyżki zbóż na polskim rynku. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi Czesław Siekierski poinformował, że już sama zapowiedź uruchomienia tej pomocy przyspieszyła sprzedaż i eksport krajowego ziarna w kwietniu bieżącego roku, co daje nadzieję na opróżnienie magazynów przed zbliżającymi się żniwami.
Trudno jeszcze prognozować nadchodzący sezon i wielkość zbiorów w bieżącym roku, ponieważ obecnie brakuje nam istotnych informacji, a zboża ozime dobrze przezimowały. Istnieją obawy o pewne opóźnienia w siewach zbóż jarych, które jak w poprzednich latach mogą zostać nadrobione, co miało już miejsce kilkakrotnie. Wydaje się więc, że możemy spodziewać się kolejnego roku dobrych zbiorów przy stosunkowo stabilnym popycie, co oznacza, że możemy nadal być rynkiem nadwyżkowym. Obserwujemy mniejszy import ziarna z Ukrainy oraz ogólnie mniejszy import z innych krajów, mówi Wiesław Łopaciuk. Z tego powodu istnieją nadzieje, że nadwyżki będą mniejsze, ale będzie to zależało od naszej zdolności do eksportu, dodaje ekspert. Jak kontynuuje, polskie zboże jest konkurencyjne na światowych rynkach, co potwierdza dodatnie saldo handlu zagranicznego w tej dziedzinie. Polska głównie eksportuje do krajów Unii Europejskiej, Afryki Północnej oraz na Bliski Wschód. Według danych z Grain Market Report z 15 kwietnia bieżącego roku światowa produkcja zbóż w tym sezonie szacowana jest na 2,3 miliarda ton. Jest to najwyższy wynik w historii, przekraczający o 2% produkcję z poprzedniego roku. Po uwzględnieniu zapasów na poziomie około 600 milionów ton, ogólna podaż wynosi około 2,9 miliarda ton, przy jednoczesnej konsumpcji na poziomie 2,3 miliarda ton. Prognozy na kolejny sezon sugerują dalszy wzrost produkcji i konsumpcji zbóż. Największy ukraiński konkurent polskich firm drobiarskich, spółka MHP, ogłosiła, że dzięki głównie eksportowi mięsa do Unii Europejskiej jej przychody osiągnęły rekordowy poziom, przekraczając 3 miliardy dolarów. Szefowie spółki wspominają o pokonaniu różnych barier handlowych, w tym nawet protestów na polskiej granicy. Tymczasem rolnicy w Polsce komentują: ich zysk to nasze pieniądze. Powtarzające się strajki na polskiej granicy wraz z podobnymi problemami na granicach Węgier, Rumunii i Słowacji nadal podnoszą koszty dostaw mięsa drobiowego do Unii Europejskiej. Aby przeciwdziałać strajkom, szybko zmienialiśmy środki transportu lub trasy, na przykład przekierowując naszą flotę ciężarówek przez inne kraje i alternatywne, dłuższe trasy, poinformowali w czwartek szefowie firmy z Ukrainy. Spółka zarządza obszarem 351 tysięcy hektarów ziemi na Ukrainie, gdzie prowadzi hodowlę kurczaków oraz produkcję mięsa, żywności i uprawia zboża. Właścicielem 60% akcji spółki, notowanej na giełdzie w Londynie, jest Jurij Kosiuk. W czwartek miał powody do zadowolenia, gdy łączył się z inwestorami z Londynu i innych rynków, prezentując wyniki finansowe za zeszły rok. Przychody wzrosły do 3 miliardów dolarów. Przed agresją Rosji wynosiły od 1 900 milionów do 2 miliardów 300 milionów dolarów. Wpływy z eksportu, głównie na rynki Unii, wzrosły do 1 800 milionów dolarów. Wcześniej eksport wynosił około miliarda dolarów rocznie.
Zysk netto wyniósł 141 milionów dolarów. W 2022 roku ponieśli stratę w wysokości 240 milionów dolarów. Spółka odnotowała obfite plony zbóż, głównie kukurydzy i pszenicy, które zostały z zyskiem sprzedane na rynkach zagranicznych. Dane pochodzą z raportu rocznego opublikowanego 2 maja. W najnowszym raporcie MHP poinformowano również, że średnia cena sprzedawanego przez nich mięsa kurczaków wynosiła niecałe 2 dolary za kilogram, $1,95, co odpowiada około 8 zł. Taka cena zapewniała im opłacalność handlu. Ponadto 45% eksportu kurczaków kierowano do Unii Europejskiej. Już rok temu nasi drobiarze byli zaniepokojeni. Produkt ukraińskiej spółki rozchodził się po Unii Europejskiej po cenach, które dla nas były nieosiągalne, a wręcz dumpingowe, mówił w rozmowie z Wirtualną Polską Dariusz Goszczyński, prezes Krajowej Rady Drobiarstwa Izby Gospodarczej. W rezultacie mamy w sklepach pierś kurczaka w cenie 13-14 zł, podczas gdy polski producent nie jest w stanie uzyskać opłacalności, jeśli cena spada poniżej 19 zł. Ten produkt wypiera polski drób z istotnego segmentu unijnego rynku, jakim jest dostarczanie do restauracji i hoteli, podkreślał. Warto przypomnieć, że swobodny handel firm z Ukrainy z odbiorcami Unii Europejskiej stał się możliwy od marca 2022 roku, gdy unijni politycy uzgodnili, że jest to forma wsparcia w prowadzeniu obrony przed Rosją. Jurij Kosiuk poruszył ten temat, mówiąc: wpłaciliśmy równowartość 164 milionów dolarów podatków do ukraińskiego budżetu państwa i jesteśmy największym podatnikiem w sektorze rolnym. Nigdy to wsparcie nie było większe i ważniejsze niż podczas trwającego konfliktu, ogłosił Kosiuk, zwracając się do akcjonariuszy. Dodatkowo firma wydała 21 milionów dolarów na inicjatywy związane z pomocą dla sił zbrojnych Ukrainy. Z 2380 pracowników, którzy zostali zmobilizowani do ukraińskiej armii, 125 zginęło, zaginęło lub jest w niewoli. Opłakujemy tragiczny los naszych pracowników, skomentował Kosiuk. Czy ich zyski to nasza strata? Roman Kondrów z ruchu Podkarpacka Oszukana Wieś, inicjator blokad na granicy, odniósł się do danych potentata rolnego. Miliardy? Czy słyszę dobrze? To potwierdza słuszność naszych protestów. Stawialiśmy opór oligarchom i ich korporacjom, nie przeciwko ukraińskim rolnikom. Za takimi firmami nie stoi rolnik, lecz różni bogaci ludzie z tego świata, komentuje Roman Kondrów. Towar z Ukrainy przedostał się do Unii, odbierając nam nasze rynki zbytu, a my walczymy o przetrwanie rodzinnych gospodarstw rolnych. Czyli ich zyski w rzeczywistości są naszymi pieniędzmi, dodaje.
Podkreśla, że protesty na granicy z Ukrainą zostały wstrzymane po apelu premiera Donalda Tuska, który wskazał, że nie wolno w żaden sposób szkodzić Ukrainie. Ukraina cofa się na froncie, więc zeszliśmy z granic, aby nie było pretensji, że to przez nas przegrają wojnę, mówi Kondrów. W podobnym tonie komentuje doniesienia o zyskach ukraińskiego potentata Stanisław Barna, lider protestujących rolników z województwa zachodniopomorskiego i uczestnik rozmów z rządem. My mamy kryzys, a oni prosperują. To pokazuje, jakie zagrożenie niosą korporacje rolne. Wrócimy jeszcze do rozmów z politykami w sprawie ochrony naszego rynku. Mogę ujawnić, że otoczenie prezydenta przygotowuje spotkanie z rolnikami, podsumowuje Barna. Znany wam z protestów rolników Tomasz Buczek będzie kandydował do Parlamentu Europejskiego.
Szanowni Państwo, takim hasłem, parafrazą tego hasła w sobotę Jarosław Kaczyński rozpoczął swoją konwencję wyborczą. Oczywiście dla nas jako narodowców, prawdziwych narodowców, my nie musimy się tutaj afiszować z tym tematem tak jak pan Jarosław Kaczyński, ponieważ my to środowisko tworzymy od lat. My mówimy tymi hasłami od lat. Mówiliśmy hasłami obrony polskiego interesu narodowego wtedy, kiedy inne partie tego w ogóle nie realizowały. Polityka w Unii Europejskiej jest bardzo trudna. Prawo i Sprawiedliwość, które miało możliwość realizować w Radzie Unii Europejskiej, wyznaczać standardy poprzez weto pana premiera Morawieckiego, przez 8 lat rządów tego nie czyniła. Platforma Obywatelska, będąc w partii rządzącej w Parlamencie Europejskim, czyli na samym końcu tego procesu legislacyjnego, miała szansę zatrzymać wszystkie szkodliwe projekty, za które dzisiaj odpowiedzialnością obarcza Prawo i Sprawiedliwość. Obie te partie są całkowicie niewiarygodne. PSL również dzisiaj oszukał rolników. Minister rolnictwa, który nie ma odwagi przeciwstawić się polityce rządu, nie ma odwagi robić tak samo, jak nie miała odwagi Solidarna Polska przeciwstawić się polityce Prawa i Sprawiedliwości, te partie utraciły wiarygodność. Konfederacja jako jedyna tą wiarygodność posiada, ponieważ mówimy już od 5 lat wspólnie, wspólnym językiem, gdzie leży interes narodowy, jak należy go realizować. Nie mając najpierw wystarczającej reprezentacji w Sejmie, aby tworzyć klub poselski, mimo wszystko presją wiele razy udowadnialiśmy, że potrafimy realizować nasze interesy. Tak samo już mając klub poselski, jeszcze lepiej realizujemy te interesy w obecnej kadencji Sejmu i wierzę, że silna reprezentacja w Parlamencie Europejskim naszych europosłów będzie poprawiała jakość polityki, będzie szukała sojuszy w innych partiach, w innych krajach i będziemy potrafili zatrzymać, stworzyć mniejszość blokującą, stworzyć regulacje, którymi będziemy mogli cieszyć się z obecności w wolnej Europie, w Europie ojczyzn, w Europie w takiej, do jakiej nam mówiono, że przystępowaliśmy w 2004 roku. Nie jesteśmy, przynajmniej nie wszyscy, wiem, że również są środowiska, które dzisiaj także na naszych listach mówią o tym, że Docelowo nasza obecność poza Unią Europejską będzie się lepiej nam opłacała, ale w rzeczywistości, jakiej obecnie funkcjonujemy, uważamy, że musimy Unię Europejską reformować i nad tym będziemy się skupiać.
W ostatnim czasie pojawia się sporo wypowiedzi polityków na temat Zielonego Ładu. W Sejmie podczas dyskusji głos zabrał Ryszard Wilk.
Marszałek, Wysoka Izbo, programy ETS, Fit for 55 czy Zielony Ład były reklamowane Polakom jako coś, co będzie dla nich dobre. A tu się okazuje, że zamiast tego Polacy po prostu dysponują coraz mniejszą ilością dóbr. Firmy, które miały się rozwijać na fali zielonej energii, teraz spektakularnie się zwijają. Często tutaj dyskutujemy na temat zamrożenia cen prądu. Natomiast widzimy istną licytację, kto bardziej tą cenę prądu zamrozi, ale nikt nie mówi, dlaczego tą cenę prądu zamrażamy. Zamrażają ją dlatego, że ona się staje nieakceptowalna ani dla przedsiębiorców, ani dla zwykłych obywateli. A nie polega ona na niczym innym, tylko na tym, że zabieramy Polakom w innych podatkach, żeby im dopłacać do ceny prądu. Efektem tego prologu do Zielonego Ładu już mamy to, że mamy masowe zwolnienia wśród dużych firm, mamy masowe padanie małych firm, masowe zawieszenia małych firm, mamy rekordową ilość Polaków, którzy już pracują na najniższej krajowej. I to będzie postępować, w związku z czym ja mam pytanie do tutaj koalicji rządzącej, czy mając na uwadze, jakie spustoszenie już wywołuje Zielony Ład, czy będziecie państwo dalej realizować te zielone dogmaty, czy macie w planie zrewidować, renegocjować, opóźnić lub w ogóle wstrzymać wprowadzanie tych kolejnych zielonych rozwiązań?
Wypowiedział się także Władysław Skalik.
Marszałek, Wysoka Izbo, Pani Minister. Przepraszamy za utrudnienia, mamy Zielony Ład do obalenia. To zawołanie rolników, którzy protestowali przed tą wizją, która ma ich pogrążyć. Okazuje się, że zwykli ludzie mają więcej rozsądku niż eurokraci, którzy za pomocą swoich namiestników tutaj nad Wisłą suflują nam tą ideologię, lewicową ideologię. I drodzy Państwo, co nam grozi? Oto Tomasz Cukiernik zrobił zestawienie. Koszt dekarbonizacji w perspektywie do 2050 roku 2,5 biliona euro, pani minister, w porównaniu do przychodów dotacji Unii Europejskiej za pierwsze 19 lat netto. Proszę państwa, to jest taka dysproporcja, my się na nią nie zgadzamy. Przeciwnicy Zielonego Ładu są oskarżani o brak argumentów naukowych. Drodzy Państwo, pani minister, polecam. Profesor Piotr Kowalczak, pani Agnieszka Stelmach, cieńsza, grubsza, co kto woli. To są argumenty, które będziemy chcieli prezentować na debacie naukowej 15 czerwca tutaj w Sejmie. I mam pytanie do pani minister, czy pani minister podtrzymuje przyjęcie zaproszenia i oddelegowanie swoich ekspertów, by zderzyli się z tymi argumentami.
Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o zyskach ukraińskiego rolnego potentata dzięki otwarciu granic Unii Europejskiej. Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach, jeździmy na protesty za granicę, sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.